Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpi do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, wczoraj rozpoczynaliśmy ten szczególny czas łaski, jaki daje nam Pan Bóg, misje święte. To czas naszego zamyślenia się nad swoim życiem, to czas przede wszystkim słuchania Bożego Słowa. I to jest czas, aby w świetle tego Słowa Bożego popatrzeć na swoje życie, aby je zweryfikować, aby zobaczyć, czy w moim chrześcijańskim życiu idę zgodnie z Ewangelią, z Bożym Słowem, które przecież dla każdego z nas jest drogowskazem. Jest tym momentem, gdzie człowiek odnajduje jedną wielką prawdę, że Bóg nieustannie nam towarzyszy i że nas prowadzi. W pierwszym dniu naszej misji świętej chcemy się zastanowić nad tym, w jakiego Boga wierzę. Warto o tym na moment pomedytować i zatrzymać się, bo gdybyśmy zrobili jakąś swoistą ankietę, gdybyśmy wyszli na ulicę Wałbrzycha i zadali pytanie, Jaki jest Bóg Twojej wiary? W jakiego Boga wierzysz? To myślę, odpowiedzi byłoby niesamowicie wiele. Może jedni by powiedzieli, to Bóg Ojciec, ten, który stworzył ten świat, ale już o nim zapomniał i tym światem się nie opiekuje. Jeszcze inni może by wyrecytowali formułkę z katechizmu, którą przyswoili sobie w czasie szkoły, że Bóg to sędzia sprawiedliwy, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Może jeszcze ktoś by powiedział, że Bóg naszej wiary to jest Bóg, który jest Bogiem dłużników, to znaczy jest takim, któremu trzeba za Jego miłość oddać to, cośmy uczynili. A może jeszcze inni daliby jeszcze inne odpowiedzi. I tak moglibyśmy snuć, jaki jest Bóg, w którego wierzę. Ale my chcemy dzisiaj sięgnąć do Bożego Słowa, dlatego że w Bożym Słowie odnajdujemy tą wielką tajemnicę Boga. Odnajdujemy odpowiedź na to, jaki jest Bóg naszej wiary. Bóg nas, ludzi wierzących również i dzisiaj. I na samym początku Słowa Bożego, Księga Rodzaju, kieruje nas do tego momentu stworzenia człowieka, gdzie Pan Bóg właśnie powiedział, kiedy stworzył pierwszych ludzi, aby czynili sobie ziemię poddaną. To Bóg, który pokazuje, że troszczy się o swój naród. Idąc dalej do Księgi Wyjścia, to widzimy Boga w tej chyba najpiękniejszej historii Starego Testamentu, kiedy Pan Bóg wyprowadza naród z niewoli egipskiej, prowadzi przez pustynię pod górę Synaj i tam zawiera z tym narodem przymierze. Cóż to przymierze oznacza? A mianowicie to, że od tego momentu ten naród stał się własnością Pana Boga, a w zamian otrzymał zapewnienie, że Bóg o ten naród będzie się troszczył i będzie robił wszystko, aby był szczęśliwy. I dlatego dekalog, 10 słów, które Bóg dał narodowi za pośrednictwem Mojżesza. Te 10 Bożych przykazań dla tego narodu, ale i dla nas również dzisiaj są tym drogowskazem ku życiu w pełni szczęścia. Tym drogowskazem do tego, abyśmy rzeczywiście byli szczęśliwi i mieli pewność, Że w naszej pielgrzymce wiary, tak jak Izraelici pielgrzymowali przez pustynię do ziemi obiecanej, tak i my idziemy do tej ziemi obiecanej, jakim jest Boże Królestwo, z tą zapewnieniem, że Bóg o nas będzie się troszczył i potrzebne nam są te słowa, są Boże przykazania, abyśmy tam doszli. Ale wiemy, siostro i bracie, jak to było z tym przymierzem zawartym na Synaju. Pamiętamy, jeszcze Mojżesz był na górze, a Izraelici już niecierpliwi ulali sobie cielca ze złota, choć nie tak dawno byli świadkami wielkiego przejścia przez Morze Czerwone, cudownego przejścia, a zniecierpliwieni odlali sobie cielca i zaczęli mu cześć oddawać. A potem wędrowali dalej przez pustynię, narzekając na Pana Boga, że nie mają mięsa, że nie mają chleba, że z pragnienia umrą na tej pustyni, a w Egipcie mieli wszystkiego pod dostatkiem. A Pan Bóg ich karmił i prowadził i w końcu doprowadził do ziemi obiecanej. I kiedy tam weszli do tej ziemi, to od razu sprzeniewierzyli się przymierzu i swojemu jedynemu Bogu. Zaczęli oddawać cześć bożkom pogańskim, a więc bożkom, które ludzie sobie wymyślili. Czy warto z takim narodem przystawać i takim narodem się zajmować, skoro jest tak niewdzięczny i ciągle buntuje się przeciw Bogu, który wyprowadził ten naród z niewoli i wprowadził do ziemi obiecanej? Bóg z tego narodu nigdy nie zrezygnował, ale posyłał proroków, aby ci szli i nawoływali: nawracajcie się, wróćcie do jedynego prawdziwego Boga, do tego Boga, który wyprowadził was z niewoli egipskiej. W księdze proroka Nehemiasza jest przepiękny obraz, jak Izraelici wrócili z niewoli babilońskiej. Uklęknęli na ruinach świątyni w Jerozolimie. Świątynia to coś najważniejszego dla tego narodu. To tam każdego roku Izraelita musiał przyjść, aby złożyć ofiarę Bogu, aby tam spotkać się z Nim na modlitwie. Najświętsze miejsce dla Izraelity zostało zburzone. I kiedy klęczą na ruinach tej świątyni, kapłan Ezdrasz odczytuje prawo. To prawo, które Bóg im nadał tam na Synaju.
I kiedy skończył, odpowiadają gromkim amen, bo zrozumieli, że nieszczęście, które im się przytrafiło, spowodowane było tym, że nie słuchali Bożego prawa, nie przestrzegali Bożego prawa. A więc odpowiedzieli gromkim amen. Rozumiemy i chcemy zawrócić z tej drogi. Bóg nieustannie dopomina się o swój naród, aby był wierny. Ale kiedy już nie wystarczyło proroków, kiedy proroków już nie słuchali, to wtedy objawia swoją miłość w osobie Jezusa Chrystusa, który przychodzi na ziemię, który staje się człowiekiem, ale staje się człowiekiem, aby grzechy tego człowieka zanieść na drzewo krzyża i dokonać dzieła odkupienia. I dlatego słyszymy w dzisiejszej Ewangelii jakże te przepiękne słowa. Tak Bóg umiłował świat, że zesłał Syna swego jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzył, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Bóg umiłował świat, że dał swego Syna jednorodzonego. To była wielka manifestacja miłości Boga do każdego z nas. To Jezus, który przyszedł na ziemię, ukazywał nam miłość Pana Boga. Wtedy, kiedy pochylał się nad chorymi i uzdrawiał, wtedy, kiedy do kobiety złapanej na cudzołóstwie powiedział: kobieto, nikt ciebie nie potępił i ja ciebie nie potępiam. To wtedy, kiedy karmił głodnych, to wszystko było objawienie Bożej miłości. Tej miłości, którą Bóg ma do każdego człowieka, jak również i do każdego z nas. Ale to historia, która wynika z Bożego Słowa. A co z nami dzisiaj? Czy Bóg dalej nas darzy swoją miłością? Kiedy po swoim zmartwychwstaniu wstępował do nieba, powiedział: będę z wami aż do skończenia świata. Bóg jest z nami. Jezus Chrystus obecny i dlatego zapalamy tą paschalną świecę, która symbolizuje Jezusa zmartwychwstałego. On jest obecny pośród nas. I również dzisiaj my, żyjący ponad 2000 lat później, możemy doświadczać Jego miłości i Jego obecności.
Choćby wtedy, kiedy klękamy u krat konfesjonału, kiedy wyznajemy swoje grzechy, słyszymy te same słowa, które Jezus skierował do kobiety złapanej na cudzołóstwie. Kobieto, nikt ciebie nie potępił, ja ciebie nie potępiam. A potem dodał: idź i nie grzesz więcej. Czyż tego nie słyszymy? Po tych słowach: ja odpuszczam tobie grzechy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Idź w pokoju Chrystusa. Bóg ci przebaczył grzechy. To jest Jego miłość, bo tak bardzo Mu na nas zależy, abyśmy się w tym życiu nie zagubili, aby grzech nie zapuścił korzeni w naszym sercu, ale abyśmy szli przez życie wolni i z tą pewnością, że jeżeli będziemy doświadczali Bożego miłosierdzia w naszym życiu, to wejdziemy do tej ziemi obiecanej, przecież do życia wiecznego. A czyż nie doświadczamy Boga, który darzy nas swoją miłością, kiedy przystępujemy tutaj do tego ołtarza, aby karmić się Jego ciałem? Bo to przecież Eucharystia to miłość. Eucharystia to jest miłość, która objawia się w Jezusie Chrystusie, która dla nas stał się pokarmem, który mówi nam, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Czyż to nie miłość Boga to sprawiła? Bo przecież Bóg nie chciał, żeby Jego ofiara poszła w zapomnienie, ale chce, by była zawsze upamiętnana. Chce, aby zawsze się dokonywała wtedy, kiedy sprawowana jest Eucharystia, o czym będziemy jeszcze medytowali w czasie naszej misji świętej. Chce powiedzieć nam: zobacz, człowieku, jak Ciebie umiłowałem i dlatego oddaję się Tobie na pokarm, abyś miał życie wieczne. Bóg troszczy się o nas. Troszczy się o każdego człowieka i nie chce, żeby zginął. Bardzo dawno temu przeczytałem taką książkę, była to autobiografia. Jej tytuł to imię i nazwisko tego człowieka, Nicky Cruz. Urodził się w Nowym Jorku, na Brooklynie. Jego matka, kiedy miał 7 lat, powiedziała straszne słowa do swojego syna. Powiedziała mu, że jest synem diabła i że cię nie kocha.
Trudno sobie wyobrazić, siostro i bracie, gorsze słowa z ust matki. Niewyobrażalne, jaki ból i jakie cierpienie musiało zostać w sercu tego małego chłopca. I siedmioletni chłopiec wtedy postanowił, że w swoim życiu już nigdy nie będzie kochał i w swoim życiu już nigdy nie zapłacze. I tak wyglądało rzeczywiście jego życie. Został on po prostu pospolitym bandytą. Stworzył grupę przestępczą. Ludzie, którzy szli naprzeciwko jemu czy jego kolegom, woleli przechodzić na drugą stronę ulicy, bo nie chcieli mieć nic wspólnego z tym człowiekiem i z jego ludźmi. Na koncie mieli wiele rozbojów, wiele pobić. Czasami tam na Brooklyn, gdzie żył i mieszkał, to przychodził młody kaznodzieja, który czasami wystawał na ulicach, byśmy dzisiaj powiedzieli, robił uliczną ewangelizację, a więc mówił o Jezusie Chrystusie. I pewnego wieczoru wszedł do dyskoteki ten młody kaznodzieja, w której bawił się wspomniany Nicky Cruz. Kiedy zobaczył tego młodego kaznodzieję, uderzył go w twarz i powiedział do niego: wynoś się stąd, ponieważ to nie jest miejsce dla ciebie. Ale zanim wyszedł, ten młody kaznodzieja powiedział jedno zdanie. Niki, przyszedłem ci powiedzieć, że Jezus cię kocha. I byśmy powiedzieli, siostro i bracie, że to jest takie banalne zdanie: Jezus cię kocha. Zresztą dzisiaj słowo miłość, dzisiaj słowo kochać, jakże jest wyświechtane, jakże jest ono dzisiaj bardzo używane w złym rozumieniu i w złym kontekście. Ale to jedno zdanie, banalne zdanie, byśmy powiedzieli, nie było takim zdaniem dla tego człowieka. Dlatego, że po raz pierwszy w życiu ktoś mu powiedział, że jest ktoś, kto go kocha. I wtedy to zdanie nie zostawiło w jego sercu jakiegoś pokoju i po jakimś czasie postanowił pójść posłuchać tego kaznodzieję. I usłyszał o tym, nad czym my dzisiaj medytujemy. Usłyszał o Bogu, który jest najlepszym Ojcem, o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, który przyszedł na ziemię, który umarł na krzyżu za każdego człowieka, za jego grzech, który jest miłosierny, który chce przebaczać grzechy człowiekowi.
I kiedy słuchał tej historii, po jakimś czasie powiedział sobie w sercu: jeżeli rzeczywiście taki on jest, to może warto go poznać. I mówi w tym jednym zdaniu, o którym pomyślał, mówi, to była jego pierwsza modlitwa, gdzie zwrócił się do Boga: jeżeli rzeczywiście taki jesteś, to warto Cię bliżej poznać. Przemienił swoje życie całkowicie. Zerwał ze złym życiem. Potem był tym, który jeździł nawet po całym świecie i dawał świadectwo, jak Bóg pokazał mu, że jak mocno jest on cenny w oczach Pana Boga. Jak bardzo mu na nim zależało, że wyprowadził go z takiego bagna, z takiego życia, które przecież donikąd prowadziło. I gdybyśmy dzisiaj, siostro i bracie, może otworzyli internet, to byśmy zobaczyli masę takich świadectw i nawróceń ludzi, którzy całkowicie pogubili się na swoim życiu, ale odkryli, że Bóg ich kocha bezgranicznie i że z Nim można wszystko w życiu zmienić. Bo to jest Bóg miłości, bo to jest Bóg, któremu zależy na każdemu z nas. Jest to Bóg, który chce, abyśmy mieli życie, mieli życie w obfitości. Dlatego, siostro i bracie, warto dzisiaj, w pierwszym dniu naszej misji świętej, zadać sobie to pytanie: w jakiego Boga wierzę? Czy rzeczywiście wierzę w Boga, który jest miłością? Wierzę w Boga, któremu zależy na każdym z nas. Boga, który chce, abyśmy wzrastali w pokoju i w pełni miłości. W kontekście tego dzisiejszego świata, w którym widzimy tyle zła, jak wczoraj też rozważaliśmy w czasie rozpoczęcia tej misji świętej, chcemy sobie uświadomić tą jedną wielką prawdę, że Bóg zawsze nas będzie bezgranicznie kochał i swoją miłość nam okazywać będzie, ale potrzebne jest jedno: otwarte serce. Ten nikły promyk nadziei, który wychodzi z naszego serca, że chcę w takiego Boga uwierzyć, że za takim Bogiem chcę iść w moim życiu, że przy takim Bogu chcę stawać każdego dnia. A Bóg, który jest miłością, zatroszczy się o wszystko w naszym życiu i będzie nas prowadził i będzie nas przekonywał o tym, że nawet z najtrudniejszych sytuacji, w której człowiek w swoim życiu się znajduje, Bóg będzie potrafił wyprowadzić dobro, jeżeli tylko Mu na to pozwolimy w naszym życiu. Amen.